Witajcie, z tej strony Jarol dwa K, witam was bardzo serdecznie. Przed wami taki szybki odcinek, jak widzicie po kamerce, a więc The Crew dwa. The Crew dwa jest aktualnie na promocji za cztery złote na każdej z platform, czy to na P C, czy to na Xboxie, czy to na PlayStation. Bo na więcej chyba nie wyszło, o ile się nie mylę. cztery złote jest to mniej niż paczka chipsów, więc chyba każdy sobie może na to pozwolić. Za cztery złote, jeżeli gra wam zadziała, to warto. Zadziała. Dlaczego? E, druga część tutaj tego filmiku, znacznie dłuższa oczywiście, dla tych ciekawskich, dlaczego The Crew dwa nie ma na moim kanale oraz The Crew Motorfesta. Na początek powiem, że The Crew Motorfesta nie kupię do czasu, dopóki nie naprawią mi The Crew dwa. Nie naprawią The Crew dwa. O co chodzi? Gra po prostu mi nie działa. I to nie, że jest problem mojego komputera, tylko to jest problem prawdopodobnie mojego konta. Może wam na początek pokażę. Odpalmy The Crew dwa. Jak widzicie, gra się do części uruchamia, tak to nazwę. Do części, no dlaczego? No tu można wszystko sobie robić w tym menu i tak dalej, ale jak kliknę kontynuuj, no to nam się niestety gra wyłącza. Po prostu gra się wyłącza. Z niewiadomego mi powodu, a może trochę wiadomego, ale to za chwilę. W razie czego, żeby nie było, że to nie jest problem mojego komputera, pobrałem sobie specja-, specjalnie tutaj, e, GeForce Now. Tutaj już nagrałem, żeby tego nie przedłużać. E, tu widzicie, mam GeForce Now, e, logowanie jest to tło, GeForce Now się loguje na Steama, tak dalej, Ubisoft Connect, cyk, gra się uruchamia. Mamy to menu, kliknąłem kontynuuj i w chmurze, gdzie wszystko powinno śmigać idealnie, gra mi skraszowała. Po prostu gra jest zepsuta na moim koncie. Oficjalnie rozwiązania żadnego nie ma. W ogóle nie umiałem tego potwierdzić, bo to było w chmurze i ta myszka mi nie działała. Nie wiedziałem, co mam zrobić, ale to nieważne. Eee, oficjalnie żadnego rozwiązania nie ma. A żeby jeszcze nie było, tu wam pokażę, że na Steamie, e, ludzie też mają problem. Zobaczmy na player supporcie, mamy keeps crashing, crashes into the game, e, game crashing, tutaj hangs out, czyli jakby się zawiesza, gra nie startuje, random crashes, keeps crashing after clicking continue, to jest moje z trzydziestego lipca. Nie rozwiązali, piszą, żeby się tam do supportu pisać. Pisanie z supportem Ubisoftu to jak pisanie z samym sobą. Nic się nie dowiecie. No ogólnie problemy, ludzie mają dużo tych problemów w tym The Crew. I oficjalnie żadnego rozwiązania nie ma. Na Reddicie ktoś napisał, że jest to być może problem zbyt dużej ilości podłączonych kont do konta Ubisoft. U mnie być może jest taka opcja, bo mam połączonego Xboxa, Steama, Amazona, Google'a, no chyba wszystko, z czego jakby korzystam. Niestety nie chcę rozłączać tego konta z żadnymi z kont, ponieważ to powoduje jakieś problemy. Rozłączę ze Steamem, być może stracę zapis z The Crew dwójki.
Rozłączę z Amazon Prime'em, stracę dropy do The Crew Motorfesta, które zbierałem specjalnie na Twitchu. Przez te pół roku, bo tak naprawdę to się wszystko zaczęło, jak był patch, yy, ostatni patch o The Crew dwa, czyli na początku roku, nie pamiętam, jakiś luty, marzec, coś takiego. Yy, tego odnajdywać nie będę, taki jakby, no ostatni patch, gdzie był ostatni sezon i tak dalej. Natomiast yy, istotne jest to, że od tamtego czasu gra po prostu mi nie działa. Od tego czasu nie mogłem w nią zagrać i wtedy postanowiłem, że nie kupię The Crew Motorfesta ani żadnej innej gry Ubisoftu, dopóki tego nie naprawią, ponieważ w ogóle podejście Ubisoftu do graczy jest jakieś tragiczne. W The Crew jeden usuwają skąd? The Crew dwa teraz mi blokują dostęp do gry, żebym kupił Motorfesta. Nie mówiąc o tym, że chociażby ich tam jakiś główny szefów wypowiada o tym, że mamy się przyzwyczaić, że nie mamy posiadać gier Ubisoftu, no to to nie będę kupował, bo po co mam kupować, jak tej gry nie będę posiadał. Zresztą nawet ostatnio stock chyba. O, Ubisoft stock. E, może nie jeden dzień, zobaczmy sobie na przykład, nie wiem, jeden rok. Albo pięć lat, o, kurde. Najniższa cena od pięciu lat, a maksymalnie? No maksymalnie to mieli niżej, no ale to wiadomo, teraz mają trzynaście, dwadzieścia cztery. Czyli coś w dwa tysiące czternastym roku od dziesięciu lat nie mieli tak niskiego jakby wycenienia na, na giełdzie. To jest naprawdę tragiczna sytuacja dla Ubisoftu, ale takie podejmują działania negatywne względem graczy, więc e, czego się po prostu spodziewają. I głównie nagrywam to po to, żeby wam powiedzieć, że jest za cztery złote, czyli za rekordowo chyba niską kwotę. Oraz o tym, dlaczego tego The Crew dwa na kanale nie ma oraz The Crew Motorfesta. Dopóki mi tego nie naprawią, żebym mógł zagrać w The Crew dwa, absolutnie nie zobaczą ani złotówki na swoim koncie, jeżeli chodzi o The Crew Motorfesta. Taki mój statement. To nie jest pogrywajka, to jest taki krótki odcinek informacyjny, wrzucam go pewnie, nagrywam go we wtorek, wy go pewnie zobaczycie w środę, bo dzisiaj się pojawił odcinek atomowy z War Thundera. Możecie sobie wejść, zobaczyć, bardzo fajny. I to tyle. Dziękuję za oglądanie. Liczę, że ten błąd w końcu naprawią, że będę mógł zagrać w moją The Crew dwa, tak jak bym, jak powinienem móc. No nie wiem, to w ogóle szkoda gadać, nie? Dobra, nie przedłużam. Dziękuję za oglądanie, trzymajcie się do następnego, cześć.